Cześć, witajcie. Chciałam dzisiaj Wam pokazać, jak organizuję sobie kącik w naszym gospodarstwie, tu tak zwany wiejski kącik dawnych narzędzi. Mam tutaj już przygotowane takie palety, no bo tak pomyślałam sobie, że dobrze by było jakąś mieć podstawkę, żeby te rzeczy, wszystkie te przedmioty, które mam, ustawiać. Nie mam ich za wiele, ale już mam pewne rzeczy, które są bardzo ciekawe, unikatowe. No, mam od swojego wujka, od brata, także udało mi się coś zdobyć albo na targach staroci. Także chciałabym Wam zaprezentować po kolei. Tutaj już na tych paletach mam ustawione tak. Taki piękny dzban sobie ustawiłam, gliniany, który był wykorzystywany do kiszenia kapusty, ogórków. W tej chwili ja już go nie wykorzystuję w takim celu, jedynie jako ozdoba, czyli pięknie się tu prezentują różnego rodzaju bazie, takie olszynowe kotki. I tutaj sobie robię taką dekorację na święta wielkanocne, bo w tej chwili się zbliżają i w tym właśnie dzbanie tu jest to wyeksponowane. Obok tego dzbana stoi taki zając. To <laughs> jest takie rękodzieło. Oczywiście po deszczu on ma troszeczkę zmokniętą tą czapkę, ale to jest strażnik tutaj tego kącika. Także tutaj mam kosz. W tym koszu brzozowe wianki, które robimy tutaj w naszym gospodarstwie, takie rękodzieło. Ja te wianki może kiedyś pokażę Wam, jak się to robi. Moja koleżanka się w tym specjalizuje, a ja się od niej uczę. To te wianki są w takim koszu. Ten kosz był wykorzystywany do zbierania ziemniaków. Dużo było na wsi dawniej różnego rodzaju koszy plecionych i te kosze w zależności do zbierania ziemniaków, do przenoszenia różnych warzyw, do zbierania jagód i tak dalej. Dobrze, tutaj może przejdźmy, bo mam ciekawą rzecz. Zobaczcie, tu jest stara waga. O, pokażę może jak się tutaj... O.
Odważniki. Tutaj na przykład mamy odważnik 2 kg. Jakbyśmy tutaj położyli coś, co waży 2 kg, to powinna być równowaga. Taką wagę się dawniej wykorzystywało w gospodarstwie, no bo wiadomo, że trzeba było ważyć zboże, mąkę, no dużo, wiele rzeczy. No i to była taka waga z taką platformą drewniana. Piękna rzecz. Tutaj mamy tłuczek. Tłuczek taki jak do ziemniaków, ale dlaczego taki duży? Bo wykorzystywany był do tłuczenia paszy dla zwierząt, dla świnek, ziemniaczków, czyli takim dużym tłukiem trzeba było to robić, bo tego było dużo, bo na przykład było 5 świnek albo nawet więcej, no to wiadomo, że się nie ugotowało kilograma ziemniaków, tylko większą ilość. Tutaj mamy taką piękną drewnianą beczkę. Zobaczcie. Ona jest teraz akurat do góry dnem odwrócona, ponieważ tu troszkę mi zamokła i chciałabym, żeby wyschła po prostu do góry nogami. Ta beczka to jest ręczna robota. Nie wiem, z jakiego to drewna, czy z dębu, czy... W każdym razie takie beczki służyły na przykład do kiszenia kapusty. W tej chwili no tylko może służyć ona za ozdobę, ponieważ tu się porozsychała, więc po prostu są szpary. No chyba żeby worek włożył foliowy, no to można by było wtedy zrobić kiszoną kapustę. A jeśli o kiszeniu kapusty, no to mam tutaj właśnie, zaraz przyniosę tutaj, zobaczcie, o tutaj położę na ten mój ekspozycyjny stół. I tu właśnie jest do kiszenia kapusty, to jest tak zwana stara szatkownica. Tu się wkładało główkę kapusty, ja w tej chwili nie mam, żeby pokazać, ale pokażę za pomocą takiego <laughs> klocka. Tu się wkładało właśnie główkę kapusty i te noże szatkowały tą kapustę, a ta szatkownica po prostu była umieszczona w ten sposób na beczce. Bo jak się szatkowało, no to oczywiście ta pocięta kapusta wyszatkowana wpadała do tej beczki. Tutaj z kolei mam bardzo fajną rzecz, też przyniosę tutaj na ten kącik. O, zobaczcie, tu do środka trzeba zobaczyć. Tu jest takie drewniane wahadełko, jak to nazwać, nie wiem. W każdym razie to służyło do robienia masła. Bardzo przemyślne ustrojstwo. Tu się wlewało śmietankę i w ten sposób trzeba było pracować, kręcąc tą korbką.
i urabiać na masełko. Wydaje mi się, że to było ułatwienie pracy, bo mam tu jeszcze jedną. O, w ten sposób to wygląda. Mam jeszcze jedną maselniczkę. W ten sposób jeszcze można było masełko robić. To tu przyniosę, pokażę. Ta z kolei to wygląda w ten sposób. To też są stare przedmioty, które służą do wystawy. Właśnie tutaj chyba mi się to drewno zaschło i nie mogę teraz tego wyciągnąć. W każdym razie dobrze. Tu jest taka ubijaczka. Do środka się wlewało śmietankę i trzeba było tak właśnie robić energicznie, żeby ubić tą śmietanę. I tu właśnie taka serwatka się wytrącała, maślanka. I było pyszne masełko. Tak się robiło dawniej na wsi. Teraz, jeśli chodzi o robienie masła, to wiadomo, wiecie przecież wszyscy, że wiadomo, mleko <laughs> mamy od krowy, a to są tak zwane takie kanki. Kanka na mleko. Metalowa, z takim uchwytem, bo w takich kankach przechowywało się mleko, ale przede wszystkim to się oddawało do skupu. Gospodynie miały kilka krów w gospodarstwie i to mleko musiały sprzedawać, bo przecież za dużo było, jeżeli dla domowników, więc to była taka kanka i tu też mam taką kankę właśnie na ozdobę fajną. O, a ta z kolei kanka też stara, ale może służyć teraz już tylko na bukiety, na pokaz, na ozdobę. No to też właśnie albo się przechowywało w niej mleko, cedziło się do tej kanki, albo można było robić jakiś kompot jak się w pole do żniw szło. Co tu jeszcze mamy z tych narzędzi? Tu jeszcze przyniosę. Sito. Przetak tak zwany. Przetak do przesiewania mąki na przykład. Też stary, już widać jaki wypracowany zabytek. Tu jest drewniana rzecz do koła. Dawniej jak były koła drewniane, to była taka piasta. To jest taki element z koła. No też to jest rzadko spotykana rzecz. Zobaczcie, żeby to tak zrobić, tak utoczyć. I to jest też z drewna. I to ma bardzo dużo lat, a jednak to drewno jest cały czas w całości. Takie drobne rzeczy jeszcze. Dzbanki. Do robienia babki wielkanocnej, też metalowa taka.
Blaszka, <laughs> nie wiem jak to nazwać, w każdym razie zabrakło mi słowa. W każdym razie teraz to wszystko można wykorzystać tutaj w tym kąciku, żeby zrobić taką fajną ozdobę, jakąś dekorację. Co jeszcze mamy? Jeśli mowa o koszykach, no to tu mam na przykład jeszcze takie rodzaje koszyków. Taki mały koszyczek, ten, żeby wygodnie było nosić coś, no na przykład jabłuszka z sadu. To taki koszyczek właśnie też bardzo stary jest. Zobaczcie, jak pięknie zapleciony tutaj jest. Teraz może to służyć za ozdobę. I taki koszyk też mały, poręczny. Także tych koszyków to było bardzo dużo. Tutaj może ustawię, o, żebyśmy mieli taką dekorację, będziemy robić jednocześnie. Zacznijmy jeszcze tutaj, mamy taki fajny przedmiot, taka wielka balia, wanna, w której się nalewało wody i tara, żeby po prostu robić pranie. Szorowało się tutaj ubrania, prało się albo w szarym mydle, a nawet jeszcze wcześniej to w tak zwanym ługu, czyli popiół prania. I zobaczcie, taki stoliczek zrobiłam. Stoliczek z maszyny Singer, która była bardzo kiedyś popularna. Niestety już tu nie mam tej góry, ale te metalowe nogi zostały i one się pięknie prezentują jako stolik ogrodowy. Jeszcze z takich drobiazgów mamy sierp stary. Tu może go położymy. Postawię. Proszę. Sprawdzałam, nie działa, ale jako prezentacja jest bardzo fajny, bo kolorystykę też ma ciekawą. Prawda? Taki żółty, można powiedzieć kanarkowy. Pada to już będzie. Nasza Stelunia przyszła, żeby pomagać. Fajnie, że jesteś. Tylko mam nadzieję, że mi nie będziesz niszczyła tych rzeczy. No bo nasza Stella to niestety jest bardzo młodym psiakiem i uwielbia się bawić, a najczęściej niszczyć to, co ja zrobię, moje aranżacje ogrodowe. No, taka jest nasza Stella.
Koniecznie także subskrybujcie i zostawcie lajka, jeśli ten film Wam się spodobał, i czekajcie na nasze kolejne filmy. Hał, hał, hał. Hał!